Tak, też słyszałem, więc też jestem zainteresowany i też Państwo proszę, żeby powtórzyć, to bardzo proszę.
Litr wody, szklanka octu, dwie cebule i marchewka. Ziele, liść, wszystko gotujemy, studzimy, zalewamy, a potem czekamy.
I będzie zamarynowane jak złoto. Za 15 minut siódma. I tak to się, proszę pana, kończy.
Pięknie, dobrze się kończy, dobre zakończenie.
Dobrze się kończyło?
Żyją długo i szczęśliwie i brzmią długo i szczęśliwie.
Tak, wybrzmiało to bardzo długo i szczęśliwie. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Jest pan zwarty i gotowy?
I wypoczęty.
Do tego stopnia?
<laughs> Naprawdę, tak.
No to zaczynajmy.
Urywki. Urywki z kalendarza.
Filip Jaslar, czołowe skrzypce grupy Mozarta. Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Ostatnio niechcący podsłuchałem taką rozmowę. Ile wydałeś na wakacje? Wszystko. Podsłuchałem rozmowę, bo generalnie słucham tego, co mówię. Taki powakacyjny obraz po nierównej finansowej walce ma swoje dobre strony. Otóż jestem niezmiernie zmotywowany do pracy. Wprost nie potrafię ukryć entuzjazmu i już przebieram nogami i palcami, aby tylko móc coś dla Państwa zagrać. Choćby taką melodię na koniec wakacji. I w ogóle nie grymaszę. Kiedyś marudziłem, wiedząc, że czeka mnie wyjazd do Chin. Teraz wylot dopiero jutro, a ja już jestem spakowany i cieszę się na 10-dniowe, nie bójmy się tego słowa, tournée grupy Mozarta po Chinach. Ja zrobię wszystko, żeby być tam uśmiechniętym, oni zrobią przelew i gra gitara. Chociaż w Chinach częściej gra erhu. Melodię o kwiecie jaśminu na przykład. Dziś 4 września. Imieniny obchodzą Scypion i Przemysł. Ale tylko przemysł lekki, włókienniczy. Wszystkiego najlepszego. Powiedzenie na początek września to koniec balu, panno lalu. A któż to obchodzi dziś urodziny? 4 września 1998 roku urodził się wujek Google. Wujek ma 21 lat, a o co go nie zapytasz, wszystko wie. Kto ma dziś imieniny? Wujek wie. Kiedy była bitwa pod Grunwaldem? Wie. 7 razy 8? Wie. Kto kogo zabił w lalce Prusa? Wie. Prawdziwy omnibus. I do tego zna wszystkie języki świata. Poliglota. Znają Państwo tekst piosenki z repertuaru Ireny Santor Już nie ma dzikich plaż, na których zbierałam bursztyny? Poprosiłem wujka o przetłumaczenie tekstu na język węgierski, z węgierskiego na albański, z albańskiego na hiszpański i z powrotem na polski. Oto efekt tłumaczeń wujka Google'a.
Nigdy więcej dzikich plaż, z którymi wybrałem bursztyn, kiedy szedłem z tobą, z moim psem. Tu ciekawostka, wujek zmienił płeć podmiotu lirycznego, ale nie czepiajmy się. Ważne, że jest pies. Pies jest, za to nie ma mew. Zamiast a mewy ósemki kreśliły, w przetłumaczonej wersji mamy i osiem skrzeli wykonało szkic, wykonało szkic. Swoją drogą ciekawe, jakie liceum kończył wujek Google. To były urywki z kalendarza. Urywki. Wyciągi z kalendarza. Po albańsku fragmente nga kalendar. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Też panu przyszło do głowy tłumaczyć.
Ciekawość i zazdrość.
Ciekawość?
Ja tak bym chciał znać węgierski, o albańskim nie wspomnę.
Nie. Ciekawość popycha świat do przodu, proszę pana.
<laughs> Ale trzeba uważać, bo się można skaleczyć.
Można. Filip Jaślar, czołowe skrzypce grupy MoCarta. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Do usłyszenia się z panem.